Stefano, za nami też finał, wielki finał Twojej twarzy. No właśnie, wygrał Kuba Szyperski. Jak ty właśnie oceniasz jego zwycięstwo? Czy wybór Kuby na zwycięzcę był trudny dla was jurorów, czy to było po prostu dla was wręcz oczywiste?
Gdzieś oczywiste, gdzieś nie, bo jak naprawdę to jest odpowiedzialna rola juror bardzo i ty próbujesz to na ile możesz, jak najbardziej robić to zgodnie z swoim sercem, swoimi wartościami. I tu akurat się złapaliśmy, mieliśmy podobne argumenty, bo gadaliśmy tam, czy może Olek, który robi największy progres, może Patrycja, bo miał swoje trudności w tym programie, czy taki do tego programu przygotowanego, ale nie ma formuła ten, który jest przygotowany, albo który progres. Zależy kluczem potem, co ty chcesz nagrodzić. I tak myślę, że Olek był tak nagrodzony z tym trzecim miejscem, tego zaczęła osoba, której nie wiedzieliśmy, że śpiewa. A Kuba naprawdę myślę, że to jest ten wybór jeszcze, co miał na finale, że poszedł w ten kierunek właśnie, że właśnie tego, co mówiłem, że on spełnił swoje marzenie, żeby robić tą pani Magii, chyba tak, to jodlowanie i nie był skupiony na wygranie. I wtedy to jest ci bardziej dane. <laughs> Jest ci bardziej dane, jak masz to trochę, <laughs> tak po polsku. No, więc i tak miał to. I pokazywał, że kocha ta materia. Myślałem, że kochać w materii po prostu i reszta idzie samemu. Więc to są takie rzeczy, potem my jako stare wyjadacze już zobaczymy taki też nastawienia artysta. Myślę, że to też gdzieś tam doceniamy, ale doceniamy, żeby jemu było lepiej. Doceniamy, jak ktoś robił ten skok w głowie, tak? No więc było to wszystko szybka decyzja.
Kuba to jest bardzo młody artysta, przed nim no tak naprawdę jeszcze dużo do zdobycia, jeśli chodzi o karierę. Jaką ty mu wróżysz karierę?
No właśnie, to jest zawsze ciekawe, bo jest talent, <clears throat> a talent to jest tak jak taka roślina. Musisz teraz odpowiednie miejsce znaleźć, żeby to urosło. I rodzaj talent, umiejętności, co on ma, no najbardziej mi się kojarzą z takim świat musicalowy. Bo nie wiem, oprócz tego, że nas zaskoczy, nie wiemy tym, czy na przykład ma pięknie pisze, pięknie komponuje i w ogóle, czy w ogóle chce robić swoją muzykę. Ale druga strona też swoją muzykę może nawet nagle kreować jakoś kreacja, gdzie mogę wykorzystać swoje aktorskie talenty i swoją kreatywnością. Ale tego nie wiem, więc ja to widzę tak z pierwszego patrzenia, taki musicalowy świat, ale W Polsce musical nie jest aż taki, nie jest to w tradycji, to nie jest jak w Anglii albo w Ameryce. Więc on, ale umiejętnościowo on spokojnie w Ameryce mógł robić karierę, spokojnie, więc, ale zależy człowiek co chce, czy to jest, no może chce być blisko swojego kraju, coś za coś, wszystko ma jakąś tam cenę. No ja też musiałem przyjechać tutaj za marzenia, zostawiłem wszystko, nie żałuję, realizowałem się, ale płaciłem swoją cenę, więc nie wiem, jaką cenę on chce płacić. <laughs>
W każdym razie trzymamy za niego mocno kciuki, niech frunie wysoko.
Bardzo, bardzo, bardzo mu kibicuję, bo uwielbiam ludzi z talentem i pasją. To jest inspirujące, że spędzają czas właśnie w inspirowaniu, w kreowaniu, a nie w hejtowaniu albo w rzeczy, które nic nie noszą do świata.